Cześć, z tej strony Mikołaj z kanału COBI Forum, a dzisiaj zrecenzuję Wam najnowszy model z serii historycznych aut od COBI, a mianowicie Mercedes dwieście trzydzieści w wersji limitowanej. Zapraszam! Generalnie Mercedes dwieście trzydzieści był to luksusowy niemiecki samochód osobowy, produkowany w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym czterdziestym pierwszym, a w ciągu tych lat wyprodukowano jego ponad dwadzieścia tysięcy sztuk. Co ciekawe, nie był, e, to aż tak kojarzony samochód z wojskiem, lecz bardziej z zamożnymi cywilami po prostu. Tak się prezentuje cały gotowy model. Na wstępie powiem, że jestem nim zachwycony, ale dlaczego to powiem zaraz, a najpierw zajmę się rzeczami, które dostajemy w edycji limitowanej, a potem, że tak to ujmę, będzie recenzja, która będzie pasować również do edycji standardowej. Dostajemy w edycji limitowanej. Po pierwsze, standardowo certyfikat od COBI, gdzie jest napisane, e, właśnie, że nasz model jest limitowany. Mamy tutaj własny numer, e, modelu, który posiadamy. W moim przypadku jest to, e, czterysta czterdziesty siódmy. No i również mamy tutaj prestiżowy podpis C E O COBI. Naprawdę fajna sprawa są te certyfikaty. Na przykład można sobie z nich zrobić jakąś, e, półeczkę, gdzie je sobie wywiesimy. Może to naprawdę atrakcyjnie wyglądać, e, w naszym pokoju. Oprócz tego, jak zwykle w edycji specjalnej, limitowanej, e, dostajemy tą podstawkę, na którą model można postawić. Z przodu podstawki mamy pełną tutaj, e, nazwę naszego modelu oraz, e, troszeczkę niżej numer produkcyjny naszego zestawu. No myślę, że, e, właśnie zdecydowanie lepiej model się prezentuje na takiej podstawce niż bez na półce. Kolejną rzeczą, jaką, e, dostajemy w limitowanej edycji Mercedesa, jest ten tutaj mały, e, specjalny klocek, tylko poczekajmy na, e, ostrość, o jest, dobra. E, dostajemy go do naszej figurki, o której powiem później, ale wracając do klocka. E, mamy tutaj napis, e, Deutsche Emailwarenfabrik, czyli fabryka e-maila, mm, Oskara Schindlera. No, czyli możemy się domyślać, że jest to, mm, właśnie pewnego rodzaju lista pracowników, e, fabryki, czyli ta słynna lista Schindlera. Teraz czas na rzecz, która mnie głównie przekonała do kupna edycji limitowanej, czyli te właśnie piękne nadruki, e, na kołpakach. Z tymi nadrukami, co by nie mówić, modele wyglądają naprawdę cudnie i zdecydowanie lepiej niż bez. Na chwilę odstawię naszego, e, Mercedesa i pokażę Wam małe porównanie. E, tak się składa, że mam limitowanego oraz standardowego Mercedesa siedemset siedemdziesiąt.
Tak wam je tylko postawię obok siebie e, i popatrzcie na koła, na same koła. No ja powiem tylko tak, że niby to jest mały szczegół, a zobaczcie, jak zmienia kolosalnie cały model. I w przypadku Mercedesa dwieście trzydzieści będzie równie tak samo. No to teraz możemy przejść do mm, recenzji edycji standardowej. Generalnie jestem zachwycony tym modelem, jak już mówiłem. Spójrzcie na tą ilość nadruków, którą tutaj dostajemy. E, mamy tutaj na początku mm, nadrukowaną całą szybę z przodu. Z boku mamy po obu stronach e, podesty do wsiadania, tylnia szyba, logo Mercedesa na bagażniku, e, światła tylnie, e, z przodu rejestracja oraz wiadomo piękny grill. No nie wiem jak dla Was, ale dla mnie to jest totalna bomba, te nadruki. Bardzo fajnie, że tyle ich zaczęło się pojawiać w nowych zestawach. Zwrócę Wam uwagę na nowe klocki. Wiadomo, oprócz tutaj tylnej części dachu mamy nowe, fenomenalne przednie światła, nowy typ klocków, które naprawdę teraz wyglądają bardzo dobrze. A nawet lepiej niż te w poprzednich modelach aut. Tak one wyglądają z bliższa. Zobaczcie też tutaj na nowe klocki na drzwiach. No, nie spodziewałem się tego kompletnie. Teraz Wam się pewnie wyświetla, że w pierwszych renderach tego pojazdu była stara wersja klocka ze studami. A tutaj specjalnie dodano nowy typ klocka, by wygładzić te drzwi, co jest naprawdę wybitnym rozwiązaniem. Wiadomo, skala jeden do trzydziestu pięciu, co jest świetną wiadomością, bo model pasuje rozmiarowo do figurek. A propos figurek, to dostajemy tutaj jedną, ale dosyć specjalną figurkę. Szczególnie mi jest bliska. O, jest ostrość. Szczególnie mi jest bliska, ponieważ jest to figurka inspirowana Oskarem Schindlerem, a ja mieszkam w Krakowie, więc temat mi jest dosyć bliski. Świetny nowy typ garnituru z zachowanymi wieloma szczegółami. Główka też równie fajna. Wiadomo, stylowy kapelusz z lat czterdziestych oraz razem z nim dostajemy taką czerwoną teczkę. Drzwi w modelu się jak najbardziej otwierają. Tutaj przednie i tylne, z drugiej strony to samo. Nasz samochód spokojnie jeździ, a nawet możemy mu z tyłu otworzyć tutaj bagażnik. Jedyne, co mi się nie podoba w tym zestawie, bo nie w samym samochodzie, to ten klocek z nadrukiem. Sam nadruk jest świetny, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że według mnie jest to słabe, żeby figurka mogła go trzymać, trzeba się posiłować tym, tym chwytakiem tutaj.
Dobrze, że go przynajmniej e, dostajemy w zestawie, ale figurka z tym w ręku wygląda nierealistycznie i dosyć słabo. A byłoby fajnie, gdyby takie klocki mieściły się w rączkach figurek COBI, jak to jest w Lego. No ale to jest e, niełatwa sprawa, bo trzeba byłoby zmienić wtedy kompletnie same rączki figurek. Ale generalnie model jest naprawdę świetny. Jego nadruki i kształty świetnie go oddają. E, pięknie będzie się prezentować na półce, tym bardziej na tej podstawce. Figurka równie fajna co model. Generalnie bardzo Wam go polecam. No i chyba to jest, yy, wręcz był ten samochód, który mi się najlepiej budowało z tej serii. Także to byłoby na tyle w dzisiejszej recenzji. Pamiętajcie o subskrypcji oraz łapce w górę. Wbijajcie na Instagrama małpa cobi kropka forum, gdzie dosyć dużo się ostatnio dzieje, dlatego polecam wpaść. A ja się z Wami powoli żegnam. Do następnego. Cześć!